Słuchajcie, patrzcie, ostatnie chwile w Stambule. <clears throat> My już rozwarszawiliśmy się na lotnisku, na tym biznesowym pokoiku. Szlachcie udało się, słuchajcie, ogarnąć, ale nie ma twardych alkoholi, jedynie trzeba się chyba winkiem, winkiem raczyć, czy to jakiś kompocik raczej, chyba kompocik. Wiśniowy kompocik, słuchaj, ta. Ja na razie tak delikatnie, żeby, wiecie, żeby nie poznali się na mnie. Trzy kurczaczki. Ale to tylko taki starterek, zaraz wjeżdżamy tam na salony, trzeba... Z dużych talerzy, słuchajcie, brakuje, brakuje dużych talerzy, ale zaraz ogarnę temat. Słuchajcie, zobaczymy, co tu dają. Jakieś ziemniaczki. Sałatka chyba ziemniakowa. Tamta już poszła. O, to wygląda nieźle. Tam nie wiem, jakaś chyba śmietana. Słuchaj, ta śmietany rzucili. Trzeba wziąć parę serwetków. Słuchajcie. Ja tu już jestem jak u siebie, ale czekam na talerze, bo mi rzucą. Powiem wam, kurczaka już biorę sobie po raz, po raz drugi. To jest też niezłe, takie kurczaczki, te, trochę dla dzieciaków, ale są małe talerze, słuchajcie. No to jest taki dosyć minus, tu jakieś desery. Chyba muszę się szybciej decydować. Powiem wam, pełno tutaj jest jakichś takich, co ja wam powiem, ludzi ninja. Masa jest ninja, słuchajcie, zamaskowane chodzą. Ja nie wiem, czy to tak można. Kurczę, lecę już na miejscówkę, ale patrzcie, tłok jest, trochę jest tłok. Stonki nalazło, delikatnie. Dobra. Słuchajcie, patrzcie, ninja skądś wzięła duży ten, duży talerz. O, idą nowe talerze, słuchajcie. Lecą duże talerze. Tutaj co mamy? Wodę.
لا هي آخر شيء باقي أربعة وسبعين بالمئة. كاي هذا شيء هذا شيء كاي يمكن هنا.
Szczerze mówiąc, powinienem wziąć całą butelkę, ale tak będę latał. Są, są duże talerze. Co dorzuciła jakiś makaron, słuchajcie. Tu fasolę jakąś dorzuciła kobieta. Co to jest tu? To jest zupa chyba. Zaraz będą świeże desery, słuchajcie, ludziska się, ludziska się już czają. Ja wezmę tak na razie sobie z winkiem, delikatnie. Poczekam, aż się sytuacja jakby tak wyklaruje tam. Słuchajcie, towaru zaczynają dokładać. Zobaczymy, co oni tu reprezentują z tymi napojami. Kolkę zero sobie pykniemy, słuchajcie. Ale nie ma nic do tego. Można sobie, słuchajcie, bułki na śniadanie zabrać. Muszę rozważyć to. Pomidory są tu świeże. Powiem wam, kocioł się taki zrobił, no. Ale zdecydowanie tu są, słuchajcie, zaniżone standardy. To nie jest to, to nie jest to, co w Warszawie, w Polsce. Tutaj to się człowiek czuje jak na jakiejś stołówce pracowniczej. Jest taki kocioł. W Warszawie to słuchajcie, to są ludzie na poziomie. Naprawdę. Tam jest reprezentowany jakiś poziom, a tutaj, no zresztą widzicie, no ja wam nie muszę tłumaczyć, co to są za ludzie, no słuchajcie, patrzcie. Ninja, ninja z dziećmi i to wszędzie tutaj jest, słuchajcie, słuchajcie. Dajcie spokój, te standardy życiowe to po prostu... No jestem załamany, no ale trzeba to akceptować, takie życie. Nic nie zrobimy, jak chcecie mieć poziom, to trzeba zostać w kraju, w Polsce. A tak, to się niestety trzeba, słuchajcie, użerać z tym. No też nie będę mówił dziadostwo, bo wiecie, oni o mnie też tak mogą myśleć. Normalnie, słuchajcie, nie wiem, na co mam się jeszcze skusić. Już jestem tak pełen, że praktycznie to już są chwila, moment i mogę eksplodować, ale po prostu, no nie wiem, no ja, ja, ja sam, słuchajcie, ja nie wiem, gdzie ja to wpycham. O, tu jest chyba woda zimniejsza. A gdzie tam, słuchajcie, gdzie tam? To jest niespecjalne, nie polecam. Tłuste, słabo słodkie. No kurczaka to już zjadłem dziesięć pałek, no to chyba się czas zastanowić. Ta pomidorowa, słuchajcie, to mnie tak trochę jak sos do tych.
Jak sos do gołąbków. Możliwe, że ja się zasiedziałem tam. Coś mi się wydaje, słuchajcie, i były gołąbki na chwilę rzucone, a ja nie zauważyłem, żarli gołąbki bez sosu i został sam sos. No też tak może być. I kiedy powiem wam, jestem jakiś taka gapa, jestem, że chyba biorę, wezmę, wezmę po prostu, wezmę po prostu kurczaka z sosem od gołąbków, no inaczej nie zrobię. Kurde, jeszcze zup, no nie, no po prostu. Chyba mnie dzisiaj tak wywali, ja nie wiem, ja dwa miejsca powinienem wykupić w samolocie, a nie. Ulala, fasolę rzucili. Słuchajcie, fasola jest świeża, bierzemy. Ziomek tutaj coś nowego rzuci, kurczaki będą świeże. Kurde, ja się wstrzymam, słuchajcie, trzeba się... Wstrzymam się, bo świeży towar nadchodzi. Przecież ja nie będę tych staroci zajadał, niech to wiecie, niech, niech ludzie inni to jedzą. Przecież ja to muszę mieć świeże, porządne. Dobra, ja sobie na razie ogarnę, słuchajcie, bułki na śniadanie na jutro. Wiadomo. No. No, po dwie, cztery bułeczki, słuchajcie, na rano. Delikatnie, tak delikatnie, żeby mnie też nie przyuważyli, bo ja tutaj, słuchajcie, jak oni się tu zapytają, ja już nie wiem, który raz, ja już się tu łażę i kręcę, dobra. Na razie się rozłączam. Patrzcie, pokażę wam, jaka toaleta tutaj jest. W tym, tym, tu już wyrwali, wyrwali wieszak, słuchaj, tak. Kibelek, no nawet, nawet. No, ze sprzątaniem, no to co ja wam powiem, no to jest Turcja. To jest, słuchajcie, Turcja, więc tu o, o jakichś standardach czystości to chyba za wiele nie ma się co rozpisywać. No jest jak jest. Zresztą to jest też godzina, słuchajcie, przed dwudziestą drugą. To też wiadomo, co tutaj się nawyprawiało, nie? Ja myślałem, że słuchajcie, że ten, chodź. trzysta dwa A. No to jest trzysta dwa A, muszę pamiętać. Wiecie co, ja już po prostu nawet nie wytrzymam. Ja już jestem tak przeżarty, przeżarty, ale te kurczaki, no to... Słuchajcie, co wam powiem. Lot już do Tbilisi się zbliża. No tutaj, słuchaj, no fantastycznie się siedzi. Jeszcze czerwony kompocik, to wiadomo.
Yy, na spanie dobrze zrobi. Ożarłem się, ożarłem się tych kurczaków. No niestety przysłowie, stare przysłowie, wiecie, że jak to było, ze wsi wyjdziesz, ale wieś z was nie wyjdzie. I chyba się u mnie to totalnie sprawdza. No, że ostatnio, powiem wam, tak się nażarłem, chyba na weselu kuzynki. No pewnie nie napiłem, bo tutaj tak delikatnie. Słuchajcie, dzisiaj delikatnie, bo to jak jest, wiecie, do samolotu, to nie ma co przesadzać. Głowa chora, jeszcze tam coś by się poświrowało, więc trzeba de- spokojnie, delikatnie. Ziomki już tu ogarniają cały temat, całą tą, to się nazywa, słuchajcie, to się nazywa e, nie Wiposki, czy jak to, jak to się nazywają te, te na lotnisku, te pokój premium, dobra, nazwijmy to, nazwijmy to, słuchajcie, premium, ale tutaj zdecydowanie, już mówiłem, w Warszawie to jakaś taka intymna atmosfera, no, no dobra, intymna może nie, ale wiecie, to przygaszone, jakieś tego, sufit obniżony, jakiś, no taki fajny, fajny klimat, klimat w Warszawie to ma. Jakbyście byli, to tam sto pięćdziesiąt złotych kiedyś kosztowało, nie wiem jak teraz ceny lecą, windują do góry, wiecie. Teraz do Biedronki to nie ma co wchodzić bez... dwieście złotych do Biedronki wchodzicie i nie wiecie, nie wiecie co kupiliście. Prawie nie ma w tej torbie nic, nie? Jak jeszcze, jeszcze poza promocją. No nieważne. W ogóle nie wiem, o czym już mówiłem, słuchajcie, jestem tak zakręcony. Tyle już koczuję na tym lotnisku. Całe szczęście, że tutaj jest klimatyzacja, wszędzie jest do przeżycia, bo na, na zewnątrz to jest pewnie z trzydzieści cztery stopnie, więc nie ma rewelacji. No i co, będę się z wami żegnał. Lecę pomału na biegnę, biegnę, idę. No to raczej po tych, po... Liczę, że mogło tam być, słuchajcie, liczę tych pałek z kurczaka od dwunastu do czternastu mogło się zakręcić. Jeszcze, wiecie, jakiś deserek wjeżdżał, wjechał owoc, owoc, co tam jeszcze poszło, no fasolki to już nie liczę, bo to, bo to zdrowe rzeczy, nie? To, to, to nie powinno się liczyć. No co, pokażę wam jeszcze widok na koniec tutaj z tego, z bajzlu. Powiem wam, nawet się oczyściło już ten taka, ta taka najgorsza stonka, najgorsza stonka ninja się zawinęli. No teraz tacy raczej tylko ludzie na poziomie zostali, no. W sumie ja jestem, to wiadomo, nie? Dobra, pokażę wam ostatni. Trzymajcie się, miłego dnia bądź wieczoru, nie wiem jak to oglądacie. No i co, no, następny film, no to wydaje mi się, że widzimy się w Tbilisi. No nie ma innej opcji. Jeżeli coś nie zagra, no to się nie widzimy, ale sekcja komentarzy jest wasza. Pozdrawiam, trzymajcie się. Kurde, słuchajcie, ja wychodzę i muszę to wszystko tu zostawić. Słabo to wygląda. Jeszcze sobie tak wezmę.
Wezmę sobie wodę na odchody, no przecież, przecież nie będę płacił. No i zawijam, teraz muszę taką zrobić minę jakąś, wiecie, dziwną, bo kurde, jak mnie tu przyczają, ja wiecie, w środku z tymi bułkami. Ja mam nadzieję, że oni nie sprawdzają, słuchajcie, dokumentów. Znaczy plecaków nie trzepią. Tych, tych, ja pierdzielę, jak oni mi sprawdzą plecak, to koniec, to ja już leżę. Słuchajcie, leżę i kwiczę. Nawet nie ma o czym mówić. Tam jakaś palarnia. Słuchajcie, patrzcie, palarnia jest. Dobra, baba była, słuchajcie, czymś zajęta. Poszłem tak na cicho. Trzeba tu przemknąć po cichutku. Słuchajcie, jeszcze wam pokażę ten, jak to wygląda. Plaza Premium Loża, słuchajcie. Pa... O, sorry, sorry. Jezus, ziomek się do mnie, słuchajcie, drze Habibi, Habibi. A ja, kurde, nie chciałem prze, prze, przepuścić człowieka.